Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
Te Marian, a wiedziałeś, że najgłębsza kopalnia na świecie, Mponeng w R P A, sięga czterech kilometrów pod ziemię? Temperatura skał przekracza tam sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Muszą pompować lód, żeby w ogóle dało się pracować. Niesamowite, co?
No, Jacku, jest dziewiąta rano. Ja próbuję zrozumieć, dlaczego mój arkusz kalkulacyjny się wysypał, a ty mi tu opowiadasz o wentylacji w afrykańskich dziurach w ziemi. Czy to ma jakiś głębszy sens, czy po prostu twój procesor znowu przegrzał się od nadmiaru bezużytecznych faktów?
A ma, bo dzisiaj, mój drogi pesymisto, schodzimy głębiej niż górnicy z Mponeng. Schodzimy do samego jądra finansowego piekła, czyli do analizy Jastrzębskiej Spółki Węglowej. A tam jest goręcej niż na dole w kopalni, wierz mi, bo J S W to jest spółka, która w dwa lata przeszła od statusu króla życia polskiej giełdy, zarabiając siedem i pół miliarda złotych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, do pacjenta na O I O M-ie, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przepalił siedem i dwa miliardy. To jest huśtawka nastrojów, przy której Mrożek to komedia familialna.
Ach, J S W, moja ulubiona spółka. Ta, której sprawozdania finansowe czyta się jak kronika zapowiedzianej katastrofy. Jacku, ty to nazywasz huśtawką nastrojów, ja to nazywam brutalnym zderzeniem z rzeczywistością. Bo ich model biznesowy jest prosty jak budowa cepa i równie finezyjny. Kopią węgiel, którego ceny nie kontrolują, i zatrudniają ludzi, których pensje rosną niezależnie od wszystkiego. To nie jest roller coaster, to jest jazda wagonikiem w dół kopalnianego szybu z urwaną liną.
Widzisz, od razu negatywnie, a ja widzę potencjał. To jest właśnie piękno tego biznesu. Dźwignia operacyjna. Kiedy ceny węgla rosną, każdy dolar przychodu to czysty strzał w żyłę zysku. Pamiętasz dwa tysiące dwudziesty drugi? Marża operacyjna prawie pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt! Firmy technologiczne o tym marzą. A ty mi mówisz o urwanej linie. To nie jest urwana lina, to jest przygotowanie do wystrzelenia w kosmos. Trzeba tylko przetrwać ten dołek.
Przetrwać ten dołek. Jacku, ty mówisz o tym tak, jakby to było przeczekanie deszczu. Spójrzmy na liczby, dobrze? Bo liczby, w przeciwieństwie do twojego entuzjazmu, nie kłamią. Bilans na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego. Wskaźnik płynności bieżącej zero przecinek sześć osiem. Powtórzę, zero przecinek sześć osiem. To znaczy, że na każdą złotówkę długu, który muszą spłacić w ciągu roku, mają w kasie i zapasach sześćdziesiąt osiem groszy. To jest definicja niewypłacalności w podręcznikach do finansów. Gdyby J S W było studentem, już dawno wyleciałoby z uczelni za długi w dziekanacie.
Ale nie jest studentem, ma potężnego rektora w postaci Skarbu Państwa.
I co ważniejsze, ma coś, czego student nie ma. Fundusz stabilizacyjny. Skarbonkę, którą napełniali w tłustych latach. Wiesz, ile wyciągnęli z tej skarbonki w pierwszym kwartale? Prawie półtora miliarda złotych. Jeden miliard czterysta sześćdziesiąt milionów. To jest ich finansowy respirator. Jasne, nie mogą na nim jechać wiecznie, ale on kupuje im czas. Czas na to, żeby cykl się odwróci.
Kupuje im czas, przepalając oszczędności w tempie, którego nie powstydziłby się rząd drukujący pieniądze. Przepływy z działalności operacyjnej w pierwszym kwartale minus pięćset dziewięćdziesiąt milionów. Prawie sześćset baniek gotówki wyparowało w trzy miesiące. Do tego dołóżmy prawie miliard na inwestycje i nagle okazuje się, że ten respirator ledwo zipie. A banki, spółka sama przyznaje w raporcie, że nie spełniła kowenantów. Banki na razie powiedziały: dobra, luz, widzimy, że jest ciężko, ale to jest jak zawieszenie broni, a nie pokój. Mają ich na muszce i przy następnej okazji mogą pociągnąć za spust.
Ale właśnie o te inwestycje chodzi. To jest klucz. Oni nie przepalają tej kasy na głupoty. Oni w środku tego całego chaosu realizują plan strategicznej transformacji. Chcą wycisnąć osiem i pół miliarda oszczędności do dwa tysiące dwudziestego siódmego. To jest ruch godny szachowego arcymistrza. Kiedy wszyscy panikują i tną koszty na oślep, oni inwestują w technologię, w efektywność, żeby obniżyć jednostkowy koszt wydobycia. Jeśli im się to uda, to J S W, które wyjdzie z tego kryzysu, będzie zupełnie inną firmą. To tak, jakbyś w trakcie burzy remontował dach. Ryzykowne? Tak, ale jak wyjdzie słońce, będziesz miał najlepszy dach na osiedlu.
Piękna wizja, Jacku. Tyle, że ten remont dachu kosztuje miliardy, a deszcz leje się do środka strumieniami. A co jeśli ten plan to tylko korporacyjna mrzonka? Zbiór prezentacji w PowerPoincie, który ma uspokoić analityków. Mówimy o polskim górnictwie. Tu tradycja i układy ze związkami zawodowymi są silniejsze niż prawa fizyki. Wiesz, co jest ich największym kosztem? Świadczenia pracownicze. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego to jeden przecinek trzydzieści osiem miliarda złotych, niemal tyle samo co rok wcześniej, mimo że przychody spadły na łeb na szyję. Powodzenia w transformacji takiej struktury.
A ja wierzę w ten plan, bo to jedyna logiczna droga. I rynek kompletnie tego nie wycenia. Patrz na wskaźniki. Cena do wartości księgowej poniżej zero przecinek cztery. Rynek mówi, że majątek tej spółki jest wart mniej niż połowa tego, co jest w księgach. Wyprzedają ją jak stare meble na Allegro. Cena do sprzedaży w okolicach historycznych dołków. To jest wycena bankruta. A J S W dzięki Fisbus i Skarbowi Państwowemu bankrutem nie będzie. To tworzy asymetrię, Marian, asymetrię. Potencjał spadku jest ograniczony, a potencjał wzrostu, jeśli cykl się odwróci, a plan zadziała chociaż w części, jest astronomiczny. Potencjał spadku jest ograniczony do zera,
Jacku, jak w każdej spółce. A twój astronomiczny wzrost opiera się na dwóch jeśli. Jeśli cykl się odwróci i jeśli plan zadziała. To jest spekulacja, a nie inwestowanie.
Ja patrzę na twarde dane, a one mówią mi, że spółka przepala gotówkę, ma problemy z płynnością i jest na łasce banków. A na dodatek w pierwszym kwartale musieli zrobić odpis aktualizujący wartość majątku na sześćset pięćdziesiąt milionów. To jest sygnał od samego zarządu, który mówi: ej, ten nasz sprzęt i kopalnie nie są warte tyle, ile myśleliśmy. To jest finansowa kapitula.
To jest realizm. W końcu przestali zaklinać rzeczywistość i dostosowali księgi do trudnych warunków. To buduje wiarygodność. A co do spekulacji, każda inwestycja w spółkę cykliczną w dołku jest spekulacją na przyszłość. Tylko że tutaj mamy spółkę, która jest tania jak barszcz, ma plan na wyjście z kryzysu i potężnego protektora. Czego chcieć więcej? Marian, patrz, gołąb usiadł mi na parapecie i patrzy na mnie jak na wariata.
Ten kanał to publiczny eksperyment, a wasze zaangażowanie to moje dane. Subskrypcja oraz like to dla mnie potwierdzenie hipotezy o wartościowej treści oraz istotne wsparcie. Dziękuję i zapraszam na dalszą część.
Pewnie wyczuł pokrewną duszę, która też żyje marzeniami i resztkami z ziemi. Wracając do konkretów, bo o nich lubię najbardziej, nawet jeśli założymy twoje hurra optymistyczne odbicie, to jak zamierzasz wycenić tę spółkę? Na podstawie ujemnych zysków, ujemnej EBITDA? Jaką metrykę przyłożysz do tego finansowego pacjenta w śpiączce?
Właśnie o to chodzi. Tradycyjne metryki jak C do Z są teraz bezużyteczne. To tak, jakbyś próbował mierzyć temperaturę pacjenta termometrem do mięsa. W takich sytuacjach sięga się po wskaźnik cena do sprzedaży, C do S. On pokazuje, ile rynek płaci za złotówkę przychodu, niezależnie od chwilowych strat. A ten wskaźnik dla J S W jest na poziomie zero przecinek trzy, czyli w okolicach historycznej mediany wynoszącej zero przecinek dwadzieścia sześć. To nie jest poziom skrajnej paniki, ale wciąż bardzo tanio. Moja teza jest prosta. W horyzoncie końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kiedy rynek się uspokoi, a efekty transformacji będą widoczne, ten mnożnik wróci co najmniej do poziomu historycznej średniej, czyli około zero przecinek cztery.
Czyli twoja cała misterna konstrukcja opiera się na założeniu, że mnożnik wróci? A co jeśli rynek uzna, że z powodu ryzyka dekarbonizacji i rosnących kosztów J S W zasługuje na trwały dyskont i ten mnożnik już nigdy nie wróci do starych poziomów? Co jeśli nową normalnością dla J S W będzie C S na poziomie zero przecinek dwa? Twoje wyliczenia legną w gruzach, a pamiętajmy o ryzykach. Co jeśli dojdzie do poważnego wypadku w kopalni, który wstrzyma wydobycie na kilka miesięcy? Co z rosnącą w siłę konkurencją z Indonezji, która zalewa rynek tanim koksem?
Ty widzisz transformację, a ja widzę statek, który nabiera wody z każdej strony. Ale ja widzę też szalupę ratunkową w postaci potencjalnego zwrotu jeden i sześć miliarda złotych składki solidarnościowej. To jest realna gotówka, która może wpłynąć do spółki i dać im dodatkowy rok oddechu. Marian, ty skupiasz się na ryzykach, które są realne, ale już w większości wycenione przez rynek. Ja skupiam się na opcjonalności. Inwestycja w J S W dzisiaj to jak kupienie losu na loterię, ale takiego, gdzie wiemy, że kilka liczb na pewno będzie trafionych. Nie wiemy, czy trafimy szóstkę, ale jest duża szansa na piątkę lub czwórkę i to przy cenie losu niższej niż kiedykolwiek.
Wolę zainwestować w fundusz, który inwestuje w te twoje losy na loterię. Przynajmniej marża jest stabilna, a w przypadku J S W finał jest nieprzewidywalny. Moja ocena, oparta na twardych danych, jest jednoznacznie negatywna. Spółka jest w trybie walki o przetrwanie, jej finanse są w ruinie, a przyszłość zależy od zbyt wielu czynników zewnętrznych. To jest propozycja dla ludzi, którzy lubią chodzić do kasyna. Ja wolę spać spokojnie.
A ja uważam, że największe zyski rodzą się w momencie największego strachu. I teraz na ulicy zwanej J S W leje się krew. Sentyment jest na dnie, wszyscy wieszczą koniec, a wycena jest absurdalnie niska. To właśnie w takich warunkach rodzą się legendarne stopy zwrotu. Ale to wymaga odwagi i patrzenia dalej niż na następny raport kwartalny. To jest starcie między strachem a chciwością, między przeszłością a przyszłością.
No to zobaczymy, kto miał rację. Ja idę sprawdzić, czy mój arkusz w końcu zaczął działać. Przynajmniej jego przyszłość jest bardziej przewidywalna.
A wy co sądzicie? Czy J S W to wrak, który zatonie, czy może okręt podwodny, który zaraz wynurzy się z głębin? Dajcie znać w komentarzach.
Tylko piszcie z sensem, proszę, i sprawdźcie swoje liczby. Dwa razy.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.